Cześć, witajcie w drugiej części vloga z Shenyang, największego miasta Dongbei, północno-wschodnich Chin i stolicy prowincji Liaoning. Wczoraj tutaj przyjechałem, padał deszcz, padał deszcz cały wieczór, trochę taki mniejszy, potem w nocy padał deszcz duży, teraz rano padał deszcz również duży, teraz jest wczesne popołudnie i pada deszcz średni. Cały dzień będzie padać, wczoraj, dzisiaj, jutro też. Um, Niemniej jednak spróbuję coś tutaj zobaczyć ciekawego. E, miejsce, gdzie tutaj się zameldowałem, jest około cztery i pół kilometra od starego miasta Shenyang. A postanowiłem pójść teraz tam piechotą. Pomimo tego deszczu, e, mam parasol na szczęście, ale to niewiele pomaga, jeśli chodzi o buty, bo wszędzie tutaj są okropne kałuże. Jakoś jednak się tam dojdzie, e, no trzeba się zapoznać trochę z tym miastem. Wczoraj w tym takim krótszym vlogu widziałem em, okolice głównej stacji kolejowej. Dzisiaj idziemy trochę w drugim kierunku, na północ bardziej. Na północ od tego miejsca, gdzie tutaj jestem, em, do samego centrum Starego Miasta. Chodźmy. Wczoraj wspomniałem, że miałem w planach kupno tutaj jakiegoś płaszcza przeciwdeszczowego i jakichś sandałów czy klapków. Um, a przynajmniej tak myślałem, że tutaj coś znajdę, ale nie widzę nikogo, kto by to sprzedawał. Parasole tylko gdzieniegdzie są, a tak to, tak to mam tutaj tylko takie duże galerie handlowe do dyspozycji, więc co najwyżej mogę sandały jakiegoś Versace sobie kupić, e, o ile to w ogóle produkuje. Oj, ciężko znaleźć, więc dzisiaj chyba znowu w przemokniętych butach będę musiał chodzić. W kolejnej galerii jest niewiele sklepów czynnych, jest za to jakaś gala boksu dla dzieci. Dzieci się tutaj okładają pięściami, rodzice dopingują, a na zewnątrz ciągle deszcz.
Niesamowite, przestało padać. Przynajmniej jakiś czas spokój tutaj będzie i będzie można sobie pochodzić bez rozłożonego parasola. Dotarłem tymczasem już prawie pod Stare Miasto. Jest tutaj wielki kościół, znaczy wielki na standardy chińskie. Jest to katedra katolicka w Shenyang. Tutaj wokół niego trwają teraz jakieś prace. Nie wiem, coś tu jest, jakaś dziura, rów taki cały długi, wykopany. E, właśnie przychodzę tędy. A więc katedra jest odgrodzona od takiego placu, który jest niedaleko, um, ale naokoło można i tak przejść. Zobaczymy, czy jest otwarte. Katedra ta jest w stylu gotyckim, została zaprojektowana przez francuskiego architekta w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym. Budowę ufundowano z pieniędzy dynastii Qing, które zostały tak jakby zapłacone, em, zagranicznym armiom. Em, Skończono budowę w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, więc już ponad sto lat tutaj stoi. Niestety jest zamknięta, do środku nie można wejść, tylko tutaj po tym placyku można sobie pochodzić. W dwa tysiące szóstym roku Watykan zgodził się na nominację biskupa, który teraz tutaj w tej katedrze sobie panuje. Aha, jak też zauważyliście pewnie, znowu mam parasol. Przerwa od deszczu była dosłownie dwuminutowa. Pierwszy raz chyba się spotkałem z czymś takim, że na terenie kościoła, tuż obok, w budynku obok, jest kawiarnia. Można sobie tutaj normalnie wejść i napić się kawy. E, nazywa się to Zeno, Zino Coffee. A, a chyba nigdzie na świecie nie widziałem kawiarni na terenie kościoła. Nie wiem, czy ona jest prowadzona przez kościół, czy nie. Pewnie nie. Ale jakąś umowę pewnie mają tutaj z tą diecezją. Wieczorem wokół katedry pewnie jest targ nocny z jedzeniem, lodami, jakimiś słodyczami i innymi tutaj bransoletkami. Teraz natomiast o czternastej dwadzieścia jeszcze tutaj nic nie ma. Ludzi też mało na mieście, no ale to trochę jest zasługa oczywiście pogody, jaka tutaj teraz panuje. No a ciągle jest beznadziejna. Deszcz trochę znowu ustał, parasol można zwinąć, ale, no ale nie wygląda to i tak najlepiej. Ale przynajmniej z drugiej strony nie jest gorąco, jakieś dwadzieścia pięć stopni.
Tutaj w samym centrum tego starego miasta jest szenjańskie zakazane miasto, czyli pałac cesarski. Jak widać, tylko brama jest zamknięta, a to dlatego, bo cały pałac jest zamknięty. Został zamknięty o trzynastej dzisiaj z uwagi na te opady intensywne. Kupiłem sobie bilet na jutro. Zarezerwowałem na ósmą trzydzieści, więc rano tutaj wpadnę, zobaczymy, może będzie otwarte. Może się uda. pięćdziesiąt juanów kosztuje wstęp.
Drugiego dnia z samego rana faktycznie udało mi się odwiedzić to miejsce. Pomimo deszczu, dziedziniec Pałacu Cesarskiego w Shenyang był pełen ludzi z kolorowymi parasolami. Tłumy bardzo powoli przesuwały się między historycznymi bramami, tworząc nieco chaotyczny, ale niezwykle żywy obraz. Bardziej jednak współczesny niż filmowy. Z jednej strony było w tym coś uroczego, nowoczesne miasto, ludzie w kurtkach przeciwdeszczowych i plastikowych ponczach, a w tle ślady dawnej potęgi dynastii Qing. Ten pałac, często nazywany także zakazanym miastem północy, został zbudowany w latach tysiąc sześćset dwadzieścia pięć do tysiąc sześćset trzydzieści sześć przez cesarza Nurhaci i jego syna Huang Taizi. To właśnie tutaj rządził początkowo ród, który później przeniósł swoją stolicę do Pekinu i założył dynastię Qing, ostatnią cesarską dynastię w historii Chin. Kompleks w Shenyang jest mniejszy niż to słynne zakazane miasto w Pekinie, ale zachował niezwykle bogaty charakter. Znajduje się tu ponad sto budynków, w sumie sto czternaście, z których część została udostępniona zwiedzającym. Spacerując po tych pawilonach można dostrzec połączenie stylu mandżurskiego, chińskiego i mongolskiego. To właśnie odzwierciedla korzenie władców, którzy pochodzili z plemion północno-wschodnich, zanim podbili resztkę kraju. W centralnej części kompleksu znajdują się ceremonialne sale, bogato zdobione i wypełnione przedmiotami codziennego użytku cesarskiej rodziny, od tronów po niewielkie ozdoby i przedmioty rytualne. W jednym z pawilonów można nawet zobaczyć królewską kołyskę dla niemowląt, która przypomina, że w tym miejscu toczyło się prawdziwe życie. Były tutaj nie tylko oficjalne ceremonie, ale i codzienność cesarzy. Podczas mojego zwiedzania deszcz nie ustawał, a krople wody spływały po dachach pokrytych żółtą dachówką, kolorem zarezerwowanym dla cesarzy.
Mimo niesprzyjającej pogody odwiedzających było zaskakująco dużo. Trzeba było przeciskać się czasami między grupami turystów, którzy z parasolami w dłoniach próbowali uchwycić najlepsze kadry w swoich zdjęciach. W pewien sposób to też było fascynujące, zobaczyć, jak miejsce dawnej władzy nadal przyciąga ludzi z całego kraju. Spacer po pałacu to podróż przez historię i architekturę, nieco przytłoczoną współczesnością i tą nowoczesnością, ale wciąż majestatyczną. Nawet przez szum deszczu i rozmowy zwiedzających dało się poczuć, że to miejsce było kiedyś centrum władzy, od którego zaczęła się historia jednej z największych dynastii w Chinach.
Godzina jest piętnasta trzydzieści, a niebo i w ogóle wszystko tutaj wygląda, jakby to była osiemnasta trzydzieści. Tak ciemno się robi, strasznie pochmurnie, ciągle pada. Teraz jestem na ulicy, która się nazywa Zhongjie, centralna ulica. E, to jest główna ulica dla pieszych w mieście, e, taka główna handlowa ulica w mieście, w centralnej części tego miasta, tego, tego jakby starego miasta. Em, Wczoraj w poprzednim vlogu pokazywałem Taiyuan Street. E, ta jest dosyć podobna, chyba tylko troszkę dłuższa.
Tutaj na przystanku widać, jak zorganizowano sposób ustawiania się w kolejce na autobus. W Chinach to jest bardzo powszechne, ale poza Chinami chyba nigdzie z czymś takim się nie spotkałem. Otóż jest taka brameczka i do tej brameczki ustawia się kolejka ludzi czekających na dany autobus. Czyli na przykład dwa osiem dwa ludzie stoją tutaj i ustawiają się w kolejce, dwa osiem osiem obok, druga kolejka. W ten sposób e, jakoś można ustalić kolejność, kto powinien wchodzić pierwszy, kto drugi, e, no i tak dalej, żeby, no żeby ta osoba, która czeka najdłużej, mogła na pewno wejść do autobusu. Bo pewnie zdarzają się takie sytuacje, że po prostu ludzi jest tak dużo czekających na autobus, albo autobus jest tak pełny, że no nie wszyscy mogą wsiąść. Wtedy ci ludzie, którzy zostają na przystanku, muszą czekać na następny, no ale przynajmniej są już w kolejce.
Pojechałem teraz kilka stacji dalej z przesiadką na linię metra numer cztery i jestem w koreańskiej okolicy. Nazywa się ta ulica Xitazie, um, ulica Zachodniej Wieży. Stoi tutaj też na początku jej wieża, która jest zachodnią wieżą. Um, teraz obecnie jest odnawiana, więc nie można na jej teren wejść w ogóle. Jest ogrodzona, ale ulica jest otwarta oczywiście. Jest to okolica koreańska, czyli jest tutaj wszystko to, czego można by się spodziewać. Koreańskie restauracje, koreańskie desery, napoje, koreańskie małe sklepiki, gdzie można kupić przekąski z Korei. E, większość jest prowadzona tych biznesów przez Koreańczyków i faktycznie tutaj czasami słychać język koreański nawet na ulicy. Dobra, pora wracać z powrotem i zakończyć już tego vloga na dzisiaj. Zobaczymy się jeszcze raz z Shenyang i mam zamiar w kolejnym odcinku pójść trochę na północ bardziej, jeszcze bardziej, do takiego dużego parku, gdzie też przy okazji czegoś o historii się dowiemy. Także zapraszam kolejnym razem. Cześć!